Dzień dobry, zapraszam na spotkanie z ekspertem. Tym razem bardzo proszę o zwrócenie uwagi na tę rozmowę wszystkie panie w ciąży, bo będzie właśnie na ten temat. Naszym ekspertem dr Michał Mularczyk, internista, dietetyk. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie doktorze, witamina D. Ona podobno jest niezwykle ważna, kiedy jesteśmy w ciąży.
Jest to bardzo ważna witamina, dlatego że ona wpływa na wiele rzeczy, na rozwój układu nerwowego, na prawidłowe funkcjonowanie układu naszej pompki, prawda, czyli krwionośnego, ale i naszą odporność. I to, co zauważono, że jeżeli kobiety nie suplementowały, kobiety w ciąży i przed zajściem witaminy D, oczywiście też grupa B cała jest ważna, kwas foliowy, natomiast mówię teraz o witaminie D, to było zwiększone ryzyko, że dzieci w ciągu kilku lat zachorują na choroby autoimmunologiczne, a badano szczególnie często cukrzycę typu pierwszego. I jest to rzeczywiście dość ciężka choroba, bo jak ona się już zacznie, trudno jest jej zatrzymać jej przebieg i na ogół do końca życia trzeba brać insulinę. I to jest, koszt leczenia jest ogromny. Na szczęście teraz się to lepiej leczy niż kiedyś i pacjenci przeżywają rzeczywiście długo. Kiedyś to naprawdę okres życia był krótki takich osób. Natomiast jest to bardzo ważne i to naprawdę, patrząc nawet na koszt sprawdzenia tej witaminy, stężenia. I pamiętajmy, że kobieta wtedy żywi dwie osoby, prawda, siebie i to maleństwo. W związku z tym to wyjdzie naprawdę dużo, dużo taniej. Sprawdzić stężenie witaminy D, zobaczyć, czy nie ma niedoborów, szczególnie w ciąży, bo to mały zaczyna ssać to od nas i musimy uzupełniać niedobory. I w tym momencie mamy ogromną szansę, że dziecko będzie dużo zdrowsze i nie rozwinie w niedalekiej przyszłości chorób autoimmunologicznych.
Będąc w ciąży robimy i tak mnóstwo badań, więc jedno badanie więcej tylko i wyłącznie może pomóc.
Nie, to już nie zaszkodzi.
Bardzo dziękuję, panie doktorze. Pozdrawiamy oczywiście wszystkie ciężarne panie. No i zapraszamy na kolejne nasze spotkania.